Jako że zbliża się sezon wyjazdowy, wakacyjny, mamy dzisiaj dla Was filmik o top siedem zabawkach w podróż bez nudy i bez ekranu. Ja nazywam się Karolina, jestem ze sklepu tublu kropka p l, sklepu z kreatywnymi zabawkami dla dzieci oraz akcesoriami. Pierwsza propozycja to są gry magnetyczne, logiczne, Smart Games. To jest marka U V. Te gry są, słuchajcie, zawsze dobre. One są dla dzieci w różnym wieku. Dopasujecie tutaj coś na pewno od czterech do dziesięciu lat. Zobaczcie, mam fajną grę, na przykład Gol, dla młodszych dzieci Rafa Koralowa i tutaj sześć plus gra na plaży. Dzięki magnetycznym elementom nic się tutaj nie pogubi. Mamy zamknięcie na zatrzask. Gry są tak stworzone, że macie tutaj różne poziomy trudności, więc też tutaj się to nie znudzi. Nawet powiem więcej, nawet dorośli lubią rozwiązywać logiczne zagadki Smart Games. Podświetlany tablet od marki Kiddy Wolf. To jest taka zabawka, która działa na zasadzie podświetlania rysunków. Macie tutaj w zależności od wybranego tematu karty z rysunkami, które wkładacie pod ekran i jest tutaj rysik i dziecko sobie rysuje albo rysunki z właśnie tych kart, albo może też oczywiście rysować własne dzieła. A teraz coś dla młodszych dzieci. Tutaj jest zabawka dziesięć miesięcy plus. To jest zestaw trzech spinnerów, które są na przystawkę. Możecie je przyssać do szyby w samochodzie, do stoliczka, w pociągu czy w samolocie. Także to się świetnie sprawdzi również w domu. Jest to naprawdę nasz bestseller, także wypróbujcie koniecznie sami. I znowu mamy gry logiczne, czyli to będzie coś dla starszaka. To jest też marka Smart Games, to są gry z serii I Q. One są zamknięte w takich plastikowych pudełeczkach. Tutaj już raczej dla młodszych dzieci gier nie ma, ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Gra, wszystkie elementy w pudełku. Tutaj też się w środku instrukcja mieści, więc można to zabrać ze sobą wszędzie i to się nie znudzi dzieciom, bo są właśnie też te różne poziomy trudności i dorośli też kochają Smart Games. A teraz znowu coś dla młodszych, o, dla dzieci od dwunastego miesiąca życia. Sensoryczne kwadraty z zawieszką PlayTap od Fat Brain Toys. Możecie to zawiesić do wózka, do fotelika. Tutaj mamy różne aktywności, dzieci lubią sobie tutaj coś wciskać, przełączać, także na pewno te młodsze dzieci też zajmiecie na chwilkę. A teraz pokażę Wam zestawy kreatywne od marki Tiger Tribe. Tutaj mamy takie, słuchajcie, poręczne pudełeczka. W takim pudełeczku znajdziecie wszystko, w zależności od zestawu. Albo jest to rysowanie, albo zestaw z naklejkami, albo na przykład tak jak tutaj mamy jakieś robienie samolotów z pianki. One są mniej więcej dla dzieci od piątego do siódmego roku życia, ale mamy też takie dla starszych dzieci. Tutaj mam na przykład naukę rysowania i tutaj mamy siedem dwanaście.
I na koniec kreatywny zeszyt makijażystki od Mider. Tutaj, słuchajcie, mamy po prostu taki koło zeszyt z różnymi rzeczami w środku. Będziemy projektować tutaj makijaże. Mamy farbki, mamy pędzel. To są też takie farbki, które się nie pobrudzą, jakoś tam specjalnie nie pobrudzicie niczego, bo one są na kartce. No mamy tutaj naklejki, słuchajcie, w zestawie, mamy różne szablony, mamy też fragmenty, o, zobaczcie, jakichś tutaj materiałów, więc można też zaprojektować elementy tutaj, o, na przykład fryzury, na przykład nakleić tutaj kokardkę. No i mamy słodkie obrazki dziewczynek. Także myślę, że tutaj um, sprawdzi się to, słuchajcie, no głównie pewnie dla dziewczyn, ale te zeszyty są różne, więc zerknijcie sobie, może wasi chłopcy również lubią projektować. Mam nadzieję, że nasze propozycje Wam się podobały. Dajcie koniecznie znać, co u Was sprawdza się w podróży. Komentujcie, subskrybujcie nasz kanał i oczywiście wszystkie linki do wszystkich produktów znajdziecie pod filmem.